Cierpienia czas pomocą dar i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą dar i nieustannie ratuj nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, stajemy w tej godzinie, godzinie Maryi. Cari fratelli e sorelle, siamo qui nell'ora di Maria, un pochino in ritardo, ma ore ventuno. Oggi in quella grande solennità della Madonna Nera, regina della Polonia, oggi sono tanti radunati davanti al quadro della Madonna a Częstochowa. W dniu dzisiejszym, moi drodzy, jesteśmy zgromadzeni na tych rekolekcjach, jak wiecie, tu we Florencji koło Jurzy. A teraz w godzinie apelu maryjnego łączymy się z wszystkimi, którzy są również i na Jasnej Górze. To godzina apelu. Stajemy przed Królową, Matką naszą. Stajemy, by raz jeszcze podziękować za ten piękny dzień. Stajemy, by powiedzieć jej: Maryjo, Ty wiesz, Ty najlepiej wiesz, czego nam potrzeba. W tym apelu maryjnym jeszcze raz zawierzmy nasze rodziny, naszych bliskich, tych, których mamy w sercu. I tutaj pragniemy przedstawić Matce Bożej w tym miejscu podczas tych rekolekcji, in questo luogo qui in Polonia, a Florencja, e proprio in quel giorno quanto abbiamo bisogno di presentare tutti voi anche in Italia, ciascuno di voi, le vostre famiglie e tutti davanti Maria, di questa immagine che conoscete, al fianco la statua di San Charbel. Radunati qui i membri delle case di preghiera di San Charbel, i diversi pellegrini dalla Polonia che siamo qui oggi costruendo quel ponte di preghiera anche per tutta Italia. Moi drodzy, chciejmy więc Matce Bożej teraz w tajemnicy Różańca Świętego, w tej jednej tajemnicy chcemy właśnie najpierw polecić wszystkie sprawy, ale odśpiewajmy apel maryjny.
Cantiamo canto di quella preghiera.
Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
W tajemnicy wniebowzięcia Matki Bożej chcemy powierzać Ci, Maryjo, wszystkie nasze sprawy, wszystko to, co w sercu, cały ten dzień, Ojczyznę naszą i wszystkich chorych, cierpiących. In questo mistero di Assunzione della nostra Madre Santissima, l'Assunzione a te, Maria, in questo giorno vogliamo affidare tutte le famiglie in Italia, ciascuno che in questo momento è collegato. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mio Gesù, o mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego i zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O Maryjo, jakże prosimy Cię o potrzebne łaski dla nas, dla wszystkich, dla tych, którzy prowadzą nas, dla naszych pasterzy. Szczególnie prosimy za biskupa Adama, biskupa Andrzeja, wszystkich kapłanów naszej wspólnoty. Ti preghiamo, Maria, per tutti i nostri pastori. Preghiamo per Vescovo Adam, Vescovo Andrea, tutti i sacerdoti della nostra comunità. Tobie powierzamy wszystkich kapłanów chorych, cierpiących i tych, którzy przeżywają różne kryzysy w kapłaństwie. Przyjdź im z pomocą. A Te, Maria, affidiamo ogni sacerdote e soprattutto quelli che hanno diverso tipo di crisi. Prosimy Cię za chorymi, którzy dzisiaj przeżywają chorobę, lęki. Mario, wstaw się za nimi, aby mogli dojść do pełni siły i pełni zdrowia. O Madre, a quanto ti preghiamo per nostri malati, per quanti abbiamo nel cuore. E vieni e soccorri che possano guarire. Chwała Ojcu, gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo.
Jak była na początku, teraz zawsze, i na wieki wieków. Amen.
A teraz przyjmijmy błogosławieństwo. Błogosławieństwo teraz relikwią świętego Jana Pawła drugiego, bo przecież pamiętacie dobrze, tyle razy na Jasnej Górze mówił: tu na Jasnej Górze bije serce narodu polskiego. Tu jest dom naszej matki. Ale chcę dzisiaj powiedzieć, że tu, w tej małej polskiej Florencji, tu obok Radomia i Iłży, też bije jej serce. I tego serca mogliśmy dzisiaj, to serce się słuchać. I ona dotyka naszych serc. Allora oggi benediciamo con le reliquie di San Giovanni Paolo secondo, ricordando sempre quando era a Częstochowa e diceva le parole: qui sta battendo il cuore della nostra madre. E proprio anche voglio dire questa sera, Dopo questo tutto giorno di ritiro, qui anche a Florencja, in questo piccolo paese in Polonia, vicino a Radom, qui anche batte il cuore di Maria. E adesso riceviamo benedizione con reliquie di San Giovanni Paolo. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Pan z wami i z duchem Twoim. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Święty Ojcze Charbelu, módl się za nami. A teraz, moi drodzy, przejdziemy do pustelni. Idziemy do pustelni świętego Charbela, tu obok sanktuarium, gdzie będzie poświęcona właśnie cela, w której on spędził bardzo dużo czasu. Tam odpoczywał. Prosta cela, poświęcenie. Ora passiamo nell'eremo qui al fianco per benedire quella cella di San Charbel, dove lui riposava. E questo è oggi segno di questo giorno, di questo ritiro.
Cristo ti ha scelto, Cristo ti ha unto, sacerdote in eterno fra Del Libano, la tua santità espandi su noi con l'olio della santità.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Kochani bracia i siostry, to nie jest kaplica, ale jesteśmy na terenie pustelni świętego Szarbela tu we Florencji koło Jurzy. Obok w tej pustelni są dwie kaplice już poświęcone, gdzie sprawuje się liturgia, Eucharystia. To od kaplica Matki, a za tą ścianą kaplica poświęcona ku czci Bogu Ojcu. Ale i to miejsce musiało zostać odtworzone w sposób taki, jak tam w Libanie, w pustelni, gdzie święty Charbel mieszkał w takim małym pokoiku. To jego cela. Nie miał nic. Cienki materac, a pod głowę miał ten kawałek drewna, lampę oliwną. Ale dziś na ta lampa oliwna, która jest właśnie ta mała, przywieziona z Bekafra, to właśnie tam, gdzie się urodził. Ta lampa oliwna świeci nad ziemią, która została oświetlona, to ziemia z jego grobu. Kiedy umarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, na światło, na grób padało światło przez czterdzieści pięć dni. I z tego grobu zebraliśmy ziemię, pamiętacie? Przewieźliśmy kilka woreczków tej ziemi. I oto dziś ta ziemia jest tutaj, w tym miejscu. Jest również i brewiarz, i mszał w języku arabskim, a także aramejskim, bo w takim sprawował liturgię święty Charbel. Obok tutaj jest jego wizerunek. Tu obok tak jest obraz świętego Szarbela. Zobaczcie, to właśnie Ten obraz przewoziłem w wiele miejsc po Europie. Wiele został przez wielu ludzi omodlony. Pozwólcie, że powiem w języku włoskim. Cari fratelli e sorelle, in italiano anche. Devo dire, muszę przetłumaczyć. To nie jest kaplica, ale poświęcam dzisiaj tę celę świętego Szarbela. Questo non è cappella, cari fratelli. E questa è cella di San Charbel nell'eremo. Sono già due cappelle, prima per la Madonna, l'altra per Dio Padre. Ma oggi vi dedico quella, è una cella dove lui dormito, dove lui riposava, quello sottile materazzino. San Charbel aveva sotto, nel posto di cuscino, un pezzo di legno. Aveva qui il suo messale. Qui c'è messale proprio da Libano in lingua araba e qui poi ci sono anche la preghiera in lingua aramaica di Gesù che lui celebrava le messe. Ma proprio qui c'è anche quella piccola, come vedete, la lampada, quella portata da Pecafra, dove lui è nato. E poi c'è il quadro, ho fatto vedere qui, di San Charbel, a quale io l'ho portato in tantissime parrocchie, portavo e pregavamo insieme. Questa cella ha anche una cosa molto importante, la Madonna di Pompei, che lui era, era devoto, ma, ma Regina del Rosario. Moi drodzy, jest też bardzo ważna rzecz w tym jego pomieszczeniu, tej celi. To obraz Matki Bożej Pompejańskiej, który miał święty Charbel w swojej celi. I krzyż może nie jest ten sam, ale podobny. Ale ten krzyż został wyrzucony na śmietnik. I ten krzyż dziś zawisł tutaj. Na nowo błagamy świętego Szarbela, aby w sercach tych, którzy odrzucili Boga, na nowo do Niego wrócili. Allora qui vediamo, oltre immagine della Madonna, quella croce. Forse non è uguale che sta lì in Libano, ma quella croce, quel crocifisso è stato buttato nel cestino. E forse per quanti vengano qui, che possano pregare anche per quelli che hanno lasciato la fede. Adesso benedico la cella. Ora benedico, preghiamo. Teraz pobłogosławię, poświęcę tę celę świętego Szarbela. To znak naszych rekolekcji. Questo è anche segno del nostro ritiro spirituale. Ventesimo ritiro di case di preghiera di San Charbel in Polonia da duemiladodici.